Bałczyna znajduje się w obszarze krajobrazu chronionego Wzgórza Ostrzeszowskiego i Kotliny Odolanowskiej i jest drugim co do wysokości po Kobylagórze wzniesieniem w Wielkopolsce. Podstawowymi skałami budującymi to wzniesienie są piaski i żwiry morenowe. A skąd pochodzi nazwa wzgórza?
Trudno powiedzieć, skąd się wzięła. Mnie się wydaje, że to jest to nazwa patronimiczna, bo również mówiono na to wzgórze Bełczyna. Bałczyna, Bełczyna. No jest nazwisko do dzisiaj Belka, prawda? I być może należała do kogoś o tym nazwisku to wzgórze, ziemia na tym wzgórzu, albo też do kogoś, kto przezwisko miał, ksywę Belka i no czyje to wzgórze, no Belcynowe albo Belcyny i mogło w ten sposób przylgnąć.
Wzgórze służyło jako miejsce wypoczynku, zorganizowano tu szkolenie dla pilotów szybowców wraz z lotami pokazowymi. Po II wojnie światowej Bałczyna była równie popularna i odwiedzana, ponieważ do 1974 roku wzgórze to uchodzi za najwyższy punkt w ówczesnym województwie poznańskim, a zarazem w Wielkopolsce. Bałczyna służyła okolicznym mieszkańcom także do jazdy motocrossowej oraz jako miejsce zgromadzeń i organizacji uroczystości okolicznościowych.
Mieszkańcy w przeszłości urządzali tu sobie pikniki, ba, tu nawet odbywały się zaręczyny i tutaj młodzi państwo młodzi, czy młodzi narzeczeni mogli się poznali się, poznawali się i w zasadzie mogli w obecności dorosłych, rodziców, drużbów, zaproszonych gości pierwszy raz pocałować. No a jeśli, no swaci też byli obecni przy tym. No a jeśli pannie się nie spodobał, no to taki absztyfikant dostawał arbuza. No. I wtedy powstało chyba to powiedzenie, no, że dostałeś arbuza, czyli zostałeś po prostu odrzucony.
Na wierzchołku wzniesienia znajduje się pomnik z metalowym krzyżem upamiętniający żołnierzy kampanii wrześniowej poległych w czasie obrony Ostrzeszowa przy stanowiskach bojowych na Bałczynie oraz zdobywców Berlina. Na pomniku znajduje się tablica pamiątkowa ufundowana w 2004 roku przez harcerzy z Ostrzeszowa. Na szczycie znajduje się także okrągły stół z oszlifowanej płyty skalnej. Stół pełni rolę orientacyjną, ponieważ na jego powierzchni wygrawerowane są kierunki świata oraz kierunki punktów terenowych. Bałczyna mogłaby być znakomitym miejscem do wypoczynku ze względu na duże walory widokowe. Mogłaby być, gdyby bardziej zagospodarować szczyt i zadbać o większy niż obecnie porządek.
No to żeby odpowiadali za to, ponieważ to świadczy o niskiej kulturze. Jeśli społeczeństwo nasze i turyści, którzy tu przyjeżdżają, bo to nie tylko nasze społeczeństwo, wiele osób przyjeżdża tutaj na kładach, na motorach, samochodami zdobywa Bałczynę, Kobylą Górę, na pieszo. Nie zawsze się zachowują tak, jak należy, a uważam, że w XXI wieku już można wymagać od ludzi tej Elementarnej kultury, a więc sprzątasz po sobie.
Pomysłów na zagospodarowanie wzniesienia było już kilka, ale żadnego nie udało się dotąd zrealizować. Ostatnio coś jednak drgnęło i zaczyna się robić w tym zakresie. Gmina Ostrzeszów zleciła wykonanie projektu, według którego u podnóża Bałczyny powstanie droga dojazdowa o długości 44 metrów, szerokości przekraczającej 3,5 metra, połączonej zjazdem z drogą gminną. Droga dojazdowa zakończona będzie placem manewrowym, a po każdej jej stronie wybudowanych zostanie po 5 miejsc postojowych. Jezdnia i plac mają być wykonane z betonowych płyt ażurowych, a miejsca parkingowe z ekokraty wypełnionej grysem granitowym. Z prawej strony placu manewrowego w kierunku szczytu wzniesienia poprowadzi chodnik o długości 60 metrów i szerokości 2 metrów. Natomiast z lewej strony ścieżka rowerowa o długości 103 metrów i szerokości 3 metrów. Zarówno chodnik, jak i ścieżka będą miały nawierzchnię żwirową. W ciągu tego pierwszego wykonane zostaną także schody skarpowe z elementów prefabrykowanych. Ogólne koszty przedsięwzięcia to około 200 tysięcy złotych, z czego 50 tysięcy stanowić będzie dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego.
I przewidywany termin zakończenia prac będzie w październik bieżącego roku, ponieważ 2 sierpnia będzie otwarcie ofert na wykonanie tych robót budowlanych. Podpisanie umowy przewiduje się w miesiącu sierpniu. 2 miesiące od podpisania umowy jest termin realizacji zadania.
Parking na 10 samochodów oraz chodnik i ścieżka rowerowa prowadząca na sam szczyt. Dzięki tym elementom już za kilka miesięcy wejście i wjechanie na Bałczynę ma się stać znacznie łatwiejsze. Czy to dobry pomysł, żeby wjeżdżać rowerem?
No, ja bym proponował jednak, żeby rowery zostawiano na parkingu pod Bałczyną, a żeby ludzie wchodzili pieszo, ponieważ erozja Bałczyny jest już bardzo posunięta i jak tak dalej pójdzie przy intensywnym użytkowaniu, Bałczyna za kilkadziesiąt lat <laughs> będzie o kilka metrów niższa.
A czy są kolejne plany na poprawienie walorów turystycznych wzgórza?
Mamy w planach zagospodarowanie całego wzgórza. Tylko przy jakimkolwiek zagospodarowaniu chcemy zachować maksymalnie naturalny charakter tego wzgórza. Chcemy, żeby to było miejsce jednocześnie wypoczynkowe i turystyczne, czyli zarówno, żeby nasi mieszkańcy mogli przyjść, wypocząć, zrelaksować się i nacieszyć pięknymi widokami, ale jednocześnie, żeby to wzgórze też przyciągało turystów, ponieważ tych miejsc naturalnych nam coraz bardziej brakuje, coraz więcej wysiłku musimy wkładać w zachowanie ich naturalnego charakteru.
Jak zapewnił nas włodarz miasta, sposób, jaki będzie zagospodarowana, okaże się na dalszym etapie postępowania.
Najpierw musimy zakończyć pierwszy etap zagospodarowania we współpracy z Urzędem Marszałkowskim, ponieważ cały czas jesteśmy w kontakcie z dyrektorem Departamentu Sportu i Turystyki odnośnie prac na wzgórzu. Jak zakończymy pierwszy etap, siadamy do rozmów na temat drugiego etapu i stworzenia jakiejś całościowej wtedy koncepcji, tak żeby jak najwięcej mieszkańców mogło korzystać i cieszyć się z uroków naszej okolicy.
Pewną przeszkodą w kompleksowym zagospodarowaniu wzgórza stanowić mogą grunty leżące u podnóża, które stanowią prywatną własność. Ale i w tym zakresie samorząd Ostrzeszowa widzi w przyszłości możliwość załatwienia sprawy.